Witam bardzo serdecznie, z tej strony SkayKasaya, a to będzie film z serii ciekawostek do gry League of Legends. Moi drodzy, ja tylko na samym początku przypominam, że jeżeli film wam się podoba, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli chcecie być na bieżąco, subskrybujcie kanał. To do tych subskrypcji rozdaję Paysafe karty. Jeżeli osiągniemy 1000 subskrybentów, są to Paysafe karty o wartości 50 zł, 2 po 20, 1 po 10. To oczywiście większość ludzi już wie, ale dla wszystkich, którzy dopiero dochodzą do kanału, oczywiście ta informacja się jak najbardziej przyda. Moi drodzy, mamy coś takiego w tym roku jak pogląd sezonu 2016, gdzie Riot pokazuje nam wiele ciekawych statystyk, jak sobie poradziliśmy w sezonie szóstym. Pokażę Wam te statystyki moje i oczywiście będziecie mieli link właściwie w opisie, żeby zobaczyć swoje, jeżeli ktoś nie wie o tym. Można sobie to włączając klienta League of Legends, oczywiście tam jest w informacjach podgląd sezonu 2016 czy coś tam takiego. Więc moi drodzy, Kyoshai, rzut oka na sezon 2016, jedziemy sobie w dół. I teraz na dzień dobry dostałem informację, jakie najczęściej bohaterami grałem, czyli Vi, Jinx, Varus, Amumu i Lucian. To były najczęściej brani przeze mnie bohaterowie w sezonie 2016, w sezonie po prostu szóstym w 2016 roku. No i to jest taka pierwsza informacja. Druga, najlepsze KDA 28-0-0, czyli 13-1-15 Eko, stosunek po prostu KDA. Więc taki miałem najlepszy. Oczywiście w komentarzach możecie się chwalić, jakie macie swoje statystyki, jak wam poszedł sezon 2016, jak wam szło. Ja oczywiście zobaczymy, jak szło mi. Lecimy dalej. Pentakill. Pierwsza penta roku jako Varus. Zabiłem wtedy Zyrę, zabiłem wtedy Cho'Gatha, Dravena, Jaxa i Katarinę. Tak wygląda moja pierwsza penta i zrobiłem ją Varusem. Ciekawa informacja. No i miałem w sezonie 3 penty, po 3, 12 kwadr, 115 tripli i dubli 857. Jestem bardzo ciekawy, jak wam to wyszło. No 3 pentakille to nie jest jakiś super wynik chyba jak na sezon, ale też trzeba wziąć pod uwagę, że w sezonie po prostu szóstym grałem bardzo mało, miałem bardzo mało czasu, bardzo dużo pracowałem i raczej no, nie miałem czasu, żeby sobie po prostu grać. No ale myślę, że jakoś tam to nawet spoko wyszło. Najlepsi kumple, bohaterowie z każdej pozycji, którym najlepiej ci się współgra, to jest Tryndar, Jarvan, Jace, Miss Fortune i Blitzcrank. Tu oczywiście mamy ich rangi, znaczy mniej więcej tak, jakby nie rangi, tylko profesje, coś takiego, no można tak to chyba nazwać, profesje, na które linie powinny iść po prostu i gdzie najlepiej nimi grać. I teraz łatwi przeciwnicy kontra straszni wrogowie. I teraz największy stosunek zwycięstw miałem przeciwko Lissandrze.
Wydaje mi się, że Lissandra jest dosyć ciężkim bohaterem przy enemy, jeżeli gramy na Lissandrę, ale miałem największy współczynnik, bo 70% gier wygrałem. I najwięcej zabójstw przeciw Yasuo, najwięcej zatłukłem tego latającego wichrowego dziada, jak tylko mogłem, 283, to chyba dobry wynik. No i teraz <clears throat> najwięcej zgonów od Vayne. No Vayne to jest postać, która kurde kosi jak cholera, to jest jeden z pierwszych poradników, postać, do której nagrałem jeden z pierwszych poradników, chyba właściwie pierwszy poradnik do niej nagrałem. No i 239 razy zginąłem. Najgorszy stosunek zwycięstw przeciwko Karthusowi, czyli wychodzi na to, że żadnej gry na Karthusa nie wygrałem. No dziwnie to. Nie wiem, jak to jest też liczone, czy to jest tylko rankingowa gra zwykła, jak to, no bo w sumie z Karthusem wydaje mi się, że wygrałem. No ale dobra, najgorszy stosunek zwycięstw przeciwko Karthusowi. Nie podważamy. Ekipa. I teraz przywoływacze, z którymi najczęściej wspólnie dołączono do kolejek na dobre i na złe. 486 gier w sumie z Onisanem. 480 gier, what the fuck. Z Ximos.pl 371 gier, czyli praktycznie 400, 480. Dla wyrównania Ximos.pl to jest moja żona. <laughs> Najwięcej graliśmy z żoną, no i w sumie żona specjalizuje się w supportach, gra w sumie tylko i wyłącznie supportami, za co ją naprawdę mocno podziwiam, bo grać tylko i wyłącznie supportami, to idzie puścić bełta na komputer i po prostu go wyrzucić, kupić nowy, ale ona gra tylko supportami i ciśnie tymi supportami, więc gra swego czasu w sezonie szóstym bardzo dużo grałem sobie z żoną, ona sobie cisnęła obok na komputerku, my tutaj, ja na swoim komputerku i duo bot i koniec, nie? Oramy duo bota. I tak to najwięcej wyglądało. Xenox to jest taki kumpel, z którym też spoko, 145 gier, no i to jest takie chyba trio. Pitch Black jest takim wczesnym znajomym, więc na pewno jeszcze tutaj po prostu graliśmy trochę rankedów, ale jeszcze tutaj w tym go nie ma. <clears throat> No i dobra. <clears throat> Największy procent zwycięstw z Onisan. Najwięcej asystowano graczowi Onisan. No i najwięcej asystowała mi moja żona. <laughs> Więc to chyba nie tak jak mówiłem, graliśmy bardzo dużo rankedów, więc żona do czegoś się przydaje, tak? <laughs> Jest dobrym supportem, kurde, wspomaga. I teraz tak, Kiyoshai vs profesjonaliści. No i teraz tak, co do Fakera i Midera, Bjergsena, nie wiem, czy dobrze to powiedziałem, ale nie hejtujcie mnie za to. Ja miałem 7,29 współczynnika zgonu, Faker miał 2,13 i Bjergsen miał 1,56, więc no 7, <clears throat> no do Fakera bliżej, kurde, ale no ale spoko, nie ma tragedii, chociaż jakby było tak 4, 5, to byłoby lepiej, no ale dobra, no kurde, totemy, zobaczcie, jak jestem w dupie, że tak powiem, Faker najwięcej, ja no niestety 7,73, zabójstwa, o, zobaczcie, 8,2 zabójstw, no, od miderów, zobaczcie jak kosze, nie, jestem chociaż <clears throat> No, kurde, z drugiej strony, tak jak patrzeć, pamiętajcie, że te profesjonalne rozgrywki w League of Legends nie opiewają o zabójstwa. Tam się nie zabija, tam się po prostu gra taktycznie, tam się myśli. Tam jest dużo taki poziom, który bardziej skupia się na robieniu jakichś akcji, na planowaniu całej zasadzki, na tym, żeby po prostu spuszczać, przepchnąć, na obiektywach, czyli Dragon, Herald, prawda? Tam to całkiem inaczej wychodzi, tak? Najczęściej wiecie, bot spusza, lecą szybko, bot leci na topa, top broni bota itd., double jungle i tam po prostu to całkiem inaczej wygląda niż w normalnych rozgrywkach. W normalnych rozgrywkach jest po prostu mordowanie, nie? Nawet nasi profesjonaliści, jeżeli grają normala dla fanu, tam też mordują się i nieraz to nie wygląda jak rozgrywka profesjonalna. No dobra, zabite stwory, no cóż, kurde, 11,52, no nie udało się do nich dorównać nawet, no ale dobra, no, szkoda. No i asysty, no też współczynnik asyst ma większy, no bo wiadomo, tam na podstawowych grach, takich na niższych poziomach, względem profesjonalistów jest więcej tych zabójstw. <clears throat> No i lecimy dalej. Zabijanie, umieszczanie totemów i umieranie. Moi drodzy, zabójstwa. 6290 zabójstw w sezonie szóstym. 5399 zgonów, czyli mam współczynnik zabójstw do zgonów lepszy, asysty 7000, więc wydaje mi się, że KDA ogólna jest spoko. 6, 5, 7 jest ok. Zgony są niżej niż asysty i zabójstwa, dlatego jestem z tego zadowolony. Jeżeli chodzi o totemy, 10 tysięcy totemów na sezon. Nie wiem, czy to dużo, czy mało. Jeżeli będziecie mieli swoje statystyki, które umieścicie w komentarzach, będziemy mogli porównać i zobaczymy. No i tutaj takie mamy taką mapeczkę. Zabójstwa, zgony, gdzie umierałem. No umierałem praktycznie wszędzie. <laughs> Przez cały sezon. No tutaj na topie najmniej. Zobaczcie, najwięcej chyba zginąłem na bocie i na midzie, nie? Na dżungli tam się sporadycznie zdarzało. Zobaczcie, są miejsca, gdzie w ogóle nigdy nie zginąłem. Zabijałem też na bocie, na midzie. No i totemy przeważnie. Totemów nawaliłem nawet w przeciwnej bazie. <laughs> No dobra, tak to wygląda. I teraz dżungla, moi drodzy, ogólna zabita liczba baronów to 317 baronów zrobiłem w sezonie szóstym. Zrobiliśmy z drużyną. Najwcześniej zdobyty baron 20 i 34 sekunda, 20 minuta 34 sekunda, czyli zaraz po pojawieniu się praktycznie robiliśmy barona. Zabite stwory 114 tysięcy jest chyba spoko, wykończenia 69. I teraz najczęściej zabijany smok. No tutaj powiem szczerze, najrzadziej zabiliśmy starszego, czyli tego najlepszego, ale no tak kurde, najczęściej górski, no. No górski też. No zaraz potem chyba jest wodny i na obrażenia, nie? No i tak by wyglądało. I teraz tak, umiejętności użyte podczas gry jako Vi. Q użyłem 4200 razy, W użyłem <clears throat> 0 razy. No dobra, to jest pasywna, nie? No dobra, nieważne. E użyłem 6930 i ulta użyłem 645 razy. Tak to wygląda, jeżeli chodzi o moją Vi. I teraz jak dołączałem do kolejki, jakimi rolami grałem? Najczęściej grałem sobie rankingową 50%, zwykłą 28%, rankingowa Twisted Treeline 20%, Twisted Treeline zwykła 1% i Aram, którego totalnie nie lubię, 0,1%, spoko. I teraz co grałem? Najczęściej strzelec i najczęściej wojownik. Ogólnie wojowników to brałem raczej na dżunglę, no widać zabójcą mało, najmniej grałem oczywiście wsparciem, no i gdzieś tam jest obrońca, gdzieś tam jest mag. No ale najwięcej oczywiście strzelcem, czyli to bot chyba królował raczej w tym sezonie, choć na dżunglę w połowie sezonu w sumie się przerzuciłem i zacząłem tam po prostu tą dżunglę najwięcej grać. I teraz tak, bohaterowie, których Riot poleca mi na 2017 rok, według pozycji. Według pozycji naszym zdaniem dogadamy się z Darkiem, tak, okej. Na naszą, i to jest oczywiście na topa, mam grać Darkiem, czy tam Jarvanem, czy Dianą, tak? Nie, to jest, aha, to jest po kolei, sorry. Jarvan na dżunglę, mid Diana, bot Kalista i to jest w ogóle śmieszne, bo ja Kalistą nie grałem w ogóle, nie gram tą postacią całkowicie, bo nie umiem nią grać, nie chcę nią umieć grać, to nie jest postać, którą ja chcę ogarniać i po prostu ja tą postacią zagrałem 4 gry może, odkąd ją kupiłem i nie będę nią grał, po prostu nią grać nie będę i no polecają mi, okej, spoko, Riot, dzięki, ale jednak nie skorzystam z waszej rady. No i Tahm Kench na supporcie, fajna postać, kurczę, tylko jakoś tak średnio taka jakby mechanika pasuje do mnie, ale no spoko, Tahm Kench jest silny. No i możemy się oczywiście pochwalić. Pochwalcie się w komentarzach, jak wyglądają wasze statystyki. Tak wygląda przegląd roku 2016, czyli szóstego sezonu według mnie. 3 penty, to spoko wynik. Zabójstwa i asysty do Fakera, nawet spoko. No i moi drodzy, ja tylko przypominam, że jeżeli takie filmy wam się podobają, dajcie łapkę w górę, żebym o tym wiedział. Zasubskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco i zgarnąć nagrody z konkursu. I oczywiście dajcie komentarz, komentujcie, oczywiście te komentarze czytam, staram się często odpowiadać wam na te komentarze. To by było na tyle. Zapraszam was do oglądania wszystkich filmów, nie tylko gameplay i poradników, ale też i ciekawostek do gry League of Legends. A ja się z wami tymczasem żegnam, cześć!